Jeśli będziecie, nie wiem, cały rok czekać na wycieczkę na Islandię, nie będziecie w ogóle robić zdjęć. Pojedziecie na tę Islandię, no ale nie macie wyćwiczonego oka, nie macie wyćwiczonego tego szukania kompozycji, szukania kształtów, nie macie takiego obycia z waszym aparatem, bo po prostu zapomnieliście, jak się to robi. No to dupa, no to z czym przyjedziecie potem? Będziecie rozczarowani, wydacie dużo pieniędzy i mało z tego będzie. Dlatego trzeba robić dupo zdjęcia. Trzeba chodzić do lasu, do parku. Trzeba wyjść czasem 10 minut wcześniej do roboty i po drodze popatrzeć, czy nie ma czegoś, co dałoby się sfotografować i dałoby to jakiś ciekawy obrazek. Czegoś, na co moglibyście spojrzeć przez aparat w inny sposób, niż patrzycie na to codziennie. Kolejny aspekt. Skautowanie terenu. Jeżeli robicie dupo zdjęcia, no to będziecie szukać nowych lokalizacji. O, tutaj na mapie znajdziecie, że jest jakiś las, może do niego pojedziecie, może tam jest, nie wiem, monokultura sosny, albo coś innego, czego nie ma w waszym najbliższym lesie, gdzie idziecie na spacer. I w ten sposób poznajecie okolice, więc jak przyjdzie wam pomysł na przykład, nie wiem, zrobić jakieś zdjęcia z modelką albo, nie wiem, zdjęcie produktowe roweru, to będziecie mieli od razu szereg miejsc, gdzie będziecie mogli ten rower zabrać, czy tę modelkę i będziecie wiedzieli, że tam to wyjdzie. Od razu trzeba z grubej rury, ładne, super, zarąbiste, będziecie czekać na perfekcyjne warunki, one nadejdą i będziecie w dupie. Będziecie w dupie, bo nie robiliście dupo zdjęć. Właśnie o to chodzi. A może jak będziecie robić sporo takich dupo zdjęć, to zaczniecie zauważyć takie małe niuansiki, jak na przykład to, że przestawienie statywu stąd tutaj o pół metra może wam diametralnie zmienić kompozycję, bo na przykład teraz to drzewko wam wypada na tle innych drzewek, więc tutaj jest mega rozgardiaż, a tu jest wielka dziura w kadrze i jak przesuniecie się troszeczkę, to tło się jakby wyrównuje i jest lepiej. Może zaczniecie zwracać uwagę na takie pierdoły i będziecie robić lepsze zdjęcia, nie? Z tymi całymi dupo zdjęciami chodzi mi o to, Żebyście nie bali się robić zdjęć próbnych, robić zdjęć w nieidealnych warunkach, po to, żeby cały czas ćwiczyć, kiedy tylko się da, a nie wtedy, kiedy macie perfekcyjne warunki, bo jak perfekcyjne warunki się nadarzą, to fajnie byłoby już mieć maksymalnie dużo przećwiczone, maksymalnie dużo błędów wychwycone. Także nie bójcie się robić zdjęć, nie bójcie się wrzucać zdjęć na różne grupy fotograficzne, na przykład na naszą fotograficzne bajderki i bajderzy. I nie bójcie się prosić o krytykę, żeby inne, może bardziej doświadczone osoby, albo po prostu inne osoby spojrzały na wasze zdjęcie i spróbowały znaleźć w nim jakieś błędy, których może wy nie widzicie, albo znaleźć jakieś mocne strony, których wy nie dostrzegacie, a warto byłoby może je powtórzyć w kolejnych zdjęciach. Także róbcie zdjęcia śmiało, próbujcie cały czas, rozwijajcie się, wrzucajcie zdjęcia na grupę i do zobaczenia!